Świadomość prawdy o sobie boli. Gdy odkrywamy, jak wiele w nas słabości, lęku, egoizmu czy niecierpliwości, czujemy się przytłoczeni. Czasem mamy ochotę od tego uciec, zapomnieć, udawać, że to nieprawda. Ale Bóg nie chce, byśmy od bólu uciekali. On chce, żebyśmy Mu go powierzali, bo prawdziwy ból nie jest tylko nasz, należy także do Boga, który widzi nasz trud, nasze zranione serce i nie wstydzi się go dotknąć. On sam przyjął ludzkie cierpienie na siebie, żebyśmy wiedzieli, że nie musimy dźwigać go sami. Nie da się jednak oddać Bogu wszystkiego naraz. Nasze serce nie jest zdolne do tak wielkiego aktu od razu. Dlatego oddajmy Mu swoje bóle w ratach, po trochu, każdego dnia. Dziś może tylko część lęku, jutro trochę żalu, pojutrze to, czego wczoraj nie umieliśmy wypowiedzieć. Bóg się nie spieszy. On cierpliwie czeka, aż wreszcie pozwolimy Mu zajrzeć w to, co najbardziej boli. I kiedy w końcu to zrobimy, nie spotkamy tam potępienia, ale czułość, bo Bóg nie odrzuca naszej nędzy. On ją przygarnia, by uczynić z niej miejsce swojej łaski. Nie bój się więc swojej słabości. Nie wstydź się łez. Każdy ból, który oddajesz Bogu, przestaje być ciężarem, a staje się cegiełką w budowaniu nowego serca. Serca, które ufa, że nawet w największej nędzy może zamieszkać miłość.